Witajcie, z tej strony OdkrywcaAdik, to jest właśnie kolejny materiał z serii SteamWorld Dig dwa. Tak jak pamiętacie, w poprzednim odcinku odkrywaliśmy dalszą część tego tajemniczej świątyni, która miała dość ciekawy labirynt, no i odblokowało nam się pomieszczenie tam u góry, do którego trzeba się oczywiście się dostać, więc zobaczymy, czy nam się uda. To już my tutaj się przenosimy. Oczywiście jest to bardzo niebezpieczny obszar z licznymi pułapkami, jak dobrze pamiętacie. No ale damy radę. Tylko tak, bo ja tak patrzę na to i tutaj mi coś tutaj śmierdzi, to dosłownie. Mianowicie nie wiem, jak dalej się przedostać. Chyba że... No tak, tylko fajnie. Okej, dobra, tak to można zrobić. A i widzicie, tutaj trzeba coś złapać, a to, że sterowanie jest takie jak jest, czyli niefajne. Kurde, czy ja mogę patrzeć w górę? No widzicie? Nie wiem, ja muszę... To sterowanie jest naprawdę jakieś pijane, <laughs> bym tak ujął to. Chyba że się tam nie da wejść na chwilę obecną, bo jak patrzę na tą mapę, to trochę to dziwnie to wygląda. To jakby było tam niby miejsce, ale nie do końca. Kurczę, nie wiem jak to. No widzicie, tutaj mam niby jakoś, że tam mogę wejść, tak, ale coś tutaj jest, że jakby mi się nie uda, mniej więcej. A z tego prostego powodu... Nie! Aj, się lata ze mnie. Chyba się nie da tam wejść, tak mi się wydaje właśnie. Musimy poczekać na jakieś ulepszenie postaci kolejne, które nam pozwoli tam pójść. To może chodźmy tutaj, do tego obszaru, który też jest znany, że jest tutaj pełno pułapek. A to jest tylko, chociaż coś tam się kryje. Czekajmy, jak to spadnie.
A proszę, mamy coś. Łe. Tak, mieliśmy tutaj zębatkę. A coś tutaj jest nawet. O! Okej, jest tajemnicze przejście nawet. Nie! A, chyba złoto straciliśmy, a tylko srebro zyskałem. No, ale chociaż dobre i to. Dobra, zobaczmy, dokąd to dalej prowadzi. A, no na pewno tutaj nie chcę być zgnieciony. Mhm. Już mi tak szybko spadło światło? O kurde, ja jestem tylko na chwilę na tym obszarze, a już mi... Czekajcie, trzeba pół? Dobra, wróćmy tutaj po światło. Sprzedajmy tą biedną, e, tą biedną rudę srebra. I wracajmy. Oj, teraz to już o wiele lepiej wygląda to. Au. Głupia lawa. Fajnie. Ale tutaj mamy jakąś jaskinię. To już się nie mogę odbić. Okej, robi się bardzo niebezpiecznie.
Ja zginę na pewno. Albo mamy H P jeszcze. Opa. Już koniec pułapek, ja bardzo proszę. Aha, to idzie tędy. No nie, znowu. Ja mam pół H P. Chryste, panie. Ach, cholera jasna, nie zdążyłem. I co, znowu wszystko od początku? Okej, tutaj już nie straciliśmy H P. Ale tam to będzie oczywiście te pechowe miejsce. O, teraz już idzie nam lepiej. No dobra, nie do końca lepiej, ale... O Jezu, teraz nie mogę się skupić, jak zwykle. jeden i pół H P. Co to jest znowu? Jezu, Jezu. No prawie. <laughs> Serio. Ale to jest naprawdę chamska lokacja. Dobra, wracamy tutaj jeszcze raz. Jak będziemy mieli full H P. Nie, nie tutaj. Może nawet bym kupił pancerz? Nie, z tobą nie chciałem gadać.
To i tak był stary dialog, bo nic się nie pokazało tutaj. Żeby było coś nowego. Aha, nas nie stać nawet na to. Znowu jedną srebro. <laughs> No bo wracamy do tego... tej dziwnej lokacji. No dawaj, bo nie chcę tracić H P niepotrzebnie. Miało być bez stracenia H P. No właśnie miało być, ale widzę, że z tego co wyszło to nic. Dobra, mamy trzy H P jakimś cudem. O, jak tutaj teraz zrypałem. Jezus Maria. To, to nie jest takie proste gro jak... Nie, ja nie umiem to, ja nie umiem to zrobić. Jestem za słaby w takie parkury. Dobra, jestem. Gotowa lokacja. Będę się skupiał na czymś. To dużo czasu zajmuje. Serio? Jeszcze ty tak pode mną jesteś idealnie? Nieważne. Za dużo tej lawy tutaj jest ewidentnie. Za dużo. Ale tak, kolejne ulepszenie jakie kupimy to będzie na H P. Bardzo potrzebne będzie. A, mamy tutaj plecka. Hmm, da się to rozwalić, tak widzę. A, właśnie.
No i fajnie, że tutaj też zostało to rozwalone. A to już tam jaka? Nie wiem, kto normalny robi takie lokalizacje, ale widzę, że na pewno nie, że jakaś mądra osoba. Demet. Wszystkie ptaszki jeszcze w ogóle pobudziłem. O, fajnie, że mi odblokował tutaj przejście. Bardzo mi miło. Jezus Maja, gdzie ja wpadłem do jakiejś lawy? Cio? Ciebie to ja nie chcę tutaj. Idealnie po prostu. Okej, tutaj już nic nie mam, jak widzę. To chodźmy może tędy. Tam też nic już nie widzę, czyli musimy zejść troszkę niżej. Czyli tutaj. Okej, złapałem rudę.
Ja mam już dużo tej rudy. Czyli w końcu będą jakieś konkretne zarobki. I widzę, że mamy tam przejście. O, dokładnie. To ja odblokuję raz, dwa. A co tutaj jest? Hmm, dzień dobry. A co się stanie, jak ci tak dam? Aha, nic. Serio tutaj nic nie mam? Aha, czyli poszedłem tutaj u góry, mając nadzieję, że coś się tam kryje. Tylko po to się, aby się dowiedzieć, że nic tutaj nie ma. No jasne. Jak to się mówi, jeszcze czego. Co, znowu jaskinia? Nie znowu jakaś porąbana jak tamte. Przekonajmy się. A, nie zaczyna się z tą lawą całą. A kim ty jesteś? A, musimy tutaj poczekać. Panie, ja cię tak poproszę, żebyś mnie nie robił jakieś, nie wiem, e, ogniska, czy <laughs> jak to nazwać. Pum! O, artefakt. Okej, czyli ta strona została oczyszczona. To teraz musimy iść tędy. A, coś mi się tutaj zablokowało, mam nadzieję, że to nie jest to. Ale chyba nie. O, znowu ten dziwny golem. Znowu lawa. Więcej lawy.
Mhm, czyli teraz to... E. Cześć panie golem. Nie chcę testować co on mi zrobi i patrząc na to, że obrażenia nie można mu zadać. Okej, mamy kolejne przejście. Halo? H P, o, to chętnie je przytulę. A, tutaj mamy coś. O nie, znowu ten. Dwóch? Wolne żarty. Nie! Ty głupi! Cześć, golem. Aha, ty zadajesz obrażenia, jak na ciebie wejdę. A, ma to sens nawet. Dziękuję, że go zrobiliście. Chociaż tym się przydaliście się, panie golemy. Więc jest mi bardzo miło. I mamy tutaj zębatkę. Pięknie. A to jest chyba koniec tego pomieszczenia, tak? Hmm. Pytanie, czy faktycznie to jest koniec pomieszczenia, czy coś jeszcze tutaj odkryjemy. Ale z tego co widzę, to raczej wszystko mamy. O, i nawet dobrze się składa, czyli ta jaskinia, chociaż w porównaniu do innych jest odkryta na sto procent. O, w końcu jakieś pocieszenie. Dobra, to wracamy na dół.
Hmm, widzę, że Dorothy od razu nie dostaje obrażeń od lawy, czyli jakby ona może wytrzymać przez jakiś czas w lawie. A, wi- znowu teraz beczki jeszcze. Jakby nie do tego była lawa, to jeszcze beczki dochodzą. No to robi się ciekawie już naprawdę. Dobrze, wróćmy tutaj do domu. Mamy i tak spory ekwipunek do sprzedania. Więc on się naprawdę opłaca. Więc sprzedajmy to, co mamy. Fajnie, dużo zarobiliśmy. Dostaliśmy jeszcze jakieś osiągnięcie, jak widzę. Przy okazji my kupimy ulepszenie do pancerza. Aha, takie ulepszenie, no to nie jest to przydatne. To polega na tym, że możemy zdobyć rudę, ale wtedy nie zdobywamy... No właśnie, one tylko ekspią nam rudę. No i oczywiście też jest zwiększone jakby większa ilość expa za zabicie przeciwnika, ale tracimy oczywiście bonusy, czyli przykładowo światło, H P, woda. Więc może to nie. Ale na przykład na odbijanie pocisków to bardzo chętnie. I co, możemy jeszcze wrócić tutaj. Ups. Troszkę kabum tam zrobiłem. Tutaj mamy kultystę.
Dobra, wy tam zrobiliście fajny period. Uspokój się. No właśnie. Hehe. O Jezu, a... Matka Boska, jakie to duże ma porażenie jednak. Ups. Może najpierw zbierzmy tę rudę. Jak ty to walniesz? O Jezu. Ty mi tam nie wybuchaj, panie. A patrzcie, może od góry jeszcze walić. Taki szkubaniec. A dobra, ja już będę powoli wracać do domu, bo będziemy powoli kończyć ten materiał. Więc no cóż, troszeczkę taki nieudolny ten odcinek, jeśli mowa o tej jaskinie, no ale chociaż mamy jedną jaskinię na koncie zrobioną. Więc jakieś tam pocieszenie, nawet artefakt zrobiliśmy. Czy też te ulepszenia też kupiliśmy jakieś. Dzień dobry. Dobra, także mam nadzieję, że ten materiał wam się spodobał, a jeśli tak, to zostawcie tutaj łapkę w górę i komentarz, jeśli się spodobał ten kanał, to zostaw tutaj suba i dzwoneczek, także trzymajcie się, do następnego, także do zobaczenia. Cześć.